osiem miligramów. Mm, no to ona by się mieściła w tym. W setce.
Wyłączenie z biurek medycznych to absolutne minimum, jakie można zrobić. Ale temat jest szerszy, bo wciąż zabieranie pieniędzy zdrowemu dziecku, które na przykład straciło rodziców, jest k***stwem. Podobnych głosów było mnóstwo, a Morawiecki postanowił wycofać się z tego pomysłu i wszystko wraca do poprzedniego stanu. Winę zrzucił na nadgorliwych urzędników, którzy chcieli uszczelnić system podatkowy. Podziękował też osobom zaangażowanym w pomoc, a czy doprowadziło do tego wielkie oburzenie ludzi i szum w mediach? Nie wiem, choć się domyślam. Być może część z was pamięta, a być może wam umknęło, ale podczas Fame M M A siedemnaście miała się odbyć walka Mandzia z Karolkiem. Najpierw w sieci krążyły plotki o kontuzji Mandzia, a później okazało się, że to prawda i pojawiło się oficjalne oświadczenie federacji o odwołaniu starcia. W skrócie chodziło o kontuzję uda, była rozważana inna formuła, ale i ona została wykluczona przez lekarza. W zasadzie cała wina została zrzucona na menadżerkę Mandzia, która nie poinformowała Fame o kontuzji, a tym samym nie dała im możliwości konsultacji czy też znalezienia zastępstwa. Karolek postanowił nagrać film i odnieść się do sytuacji, a także przedstawił świadka w sprawie rzekomego uderzenia dziecka przez Mandzia na jednym z obozów.
Ogólnie nie jestem zły na tą kontuzję, ale jestem kur zły na ciebie za to, że nie poinformowałeś federacji o tym, bo jeżeli byś to zrobił, to miałbym możliwość na dziesięć dni przed walką, bo ustalmy coś, ty dziesięć, jedenaście dni dokładnie przed walką powiedziałeś, no niestety jest ta kontuzja i w ogóle ta, ta informacja szybciej wyszła ze strony szalonego reportera i między innymi Krystiana e, Wilczaka, Krychy, a nie z twojej.
Ostatecznie walka została przeniesiona na kolejną, osiemnastą edycję Fame M M A i tutaj też ciekawe, że federacja nie znalazła zastępstwa, więc zamiast dziesięciu walk było dziewięć. I to był ten mniej ciekawy wątek z filmu Karolka, natomiast zdecydowanie ciekawsze jest odświeżenie tematu rzekomego uderzenia dziecka przez Mandzia. W zasadzie było to główne oskarżenie w kierunku Łukasza, które mocno osłabło po face to face. To właśnie wtedy Mandzio zacytował relację jednego z uczestników obozu, który zaprzeczył, aby ktoś tam został uderzony. No i Karolek znalazł innego uczestnika, który przedstawił swoją, nieco inną wersję.
Ja je wam teraz e, przeczytam i to by potwierdzało wersję wytargania e, za ucho tego dzieciaka. Zeznaję, że jako uczestnik obozu Stars for Fans w Polańczyku, odbywszy się w
No dobra, ale ja, najpierw powinny być dowody, że to był uczestnik, ale mam nadzieję, że będą.
ferie w dwa tysiące piętnastym roku byłem jednym ze świadków w jednej spośród dwóch podzielonych grup uczestników, kiedy Łukasz Mandzio Samoń użył przemocy wobec jednego z uczestników w postaci bolesnego wyciągnięcia chłopca z sali za ucho. Co za tym idzie, chłopiec mógł zostać uderzony razem z tym incydentem w twarz, jednakże w przeciwieństwie do ciągnięcia chłopca, tego uderzenia nie jestem pewien w stu procentach, by je potwierdzić.
Też uzupełnię, że Karolek starał się potwierdzić wiarygodność tego uczestnika i ten przedstawił podpisany dyplom z tego obozu,
A, ojej.
więc jest to jakiś dowód.
Jakiś tak, ale lepiej jakby po prostu pokazał ten bilet, nie czy coś.
Tak więc teraz Mandzio ma swojego świadka, Karolek ma swojego i w zasadzie jest to jedyna kwestia sporna w tym konflikcie. Z tego co pamiętam, to Mandzio za całą resztę
Nie no, będą mieli się o co kłócić na konferencji. No to na przykład o to, plus jeszcze o to, że ej, a czemu nie powiadomiłeś?
Wcześniej.
Przeprosił i wyjaśnił, więc tylko o tym mogą dyskutować. W sumie jestem ciekaw, o czym będą gadać na kolejnych konferencjach przy okazji osiemnastki, bo już teraz wypalili większość emocji. Daniel Magical, który niedawno wyszedł z więzienia, być może zniknie z internetu, a przynajmniej z głównej platformy. Powodów ku temu jest sporo, szczególnie że podczas streamu wielokrotnie łamał regulamin YouTube, a niedawno Dio z policją zabrali mu zaniedbanego pieska.
Skrajna patologia trzymająca zwierzęta, znana wszystkim Gocha, która rana i obrana prowadziła libacje alkoholowe na streamie. Pies
Nie no, Bandura chyba fajnie prowadził, znaczy yy, Ginold i Bandura.
odebrany.
Loże.
Właśnie go mamy w asyście policji, udało go się zabezpieczyć.
To, jak traktowana była Sonia, doskonale było widać na streamach, a to ktoś pod wpływem się na nią przewrócił, a to została zatrzaśnięta w kanapie. Jak patrzę na zwierzaka, to widzę w nim członka rodziny, a ciągłe krzyki, awantury i libacje raczej komfortowe dla niego nie były.
Sonia, gdzie ty jesteś? Ty.
Co się stało? Co się stało? Sonia tam jest?
Ja pier...
Jest tam pies?
No co, Sonia, łóżku! Pod łóżkiem, ty.
A co to kurwa jest? Czekajcie.
Jak patrzę na zwierzaka, to widzę w nim członka rodziny, a ciągłe krzyki, awantury i libacje raczej komfortowe dla niego nie były.
Sonia, gdzie ty jesteś? Ty.
Co się stało? Co się stało? Sonia tam jest?
Ja pier...
Jest tam pies?
No co, Sonia, łóżku! Pod łóżkiem, ty.
Sonia! Jak mnie kurwa nie denerwuj!
Na całe szczęście jest już w dobrych rękach.
No ale to było pod tym łóżkiem, czy nie było?
Przeszła operacja, weterynarze zajęli się jej stanem zdrowia. Natomiast jeżeli chodzi o Daniela, to jego kanał wraz z nadejściem lutego zniknął z YouTube. Przyczynić się miała do tego Maja Staśko, która opublikowała na Twitterku odpowiedź od serwisu. Zweryfikowaliśmy kanał Dream Team i został on zamknięty za obejście naszych warunków korzystania, które zabraniają użytkownikom, których kanały zostały wcześniej usunięte, posiadania lub tworzenia innych kanałów. Z taką decyzją nie zgadza się Daniel i zapowiedział, że się odwoła. Będzie to o tyle trudne, że został zablokowany nie na podstawie złamania regulaminu treściami na streamie, a tym, że to jego drugie konto, a wcześniejsze było zbanowane. Multikonta przy banach to częsty powód do zamykania kanałów kontrowersyjnych twórców, zresztą tutaj wystarczy spojrzeć na przykład Nitrozyniaka i omijania blokady. YouTube ma jasne wytyczne dla społeczności, które określają, co jest niedozwolone na platformie. Denitrozyniak otrzymał ostrzeżenie za przesyłanie treści, które naruszają nasze zasady dotyczące nękania.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Spowodowało to zawieszenie uprawnień do publikowania. Podczas tego zawieszenia twórca próbował obejść egzekwowanie zasad i używał innego kanału do publikowania treści, w wyniku czego oba kanały zostały zamknięte.
Dzięki pan Gasaki.
Czytamy w oświadczeniu, jakie przesłał nam YouTube. Tak więc czy uda mu się odwołać? YouTube zbanował mu konto, poszedł do więzienia na rok, a po wyjściu robił taką samą zadymę aż do bana. Teraz liczy na to, że platforma się nad nim zlituje, co moim zdaniem nie będzie miało miejsca. Może gdyby po wyjściu z więzienia przeszedł przemianę, wiecie, normalnie się zachowywał bez patologii, to byłaby na to szansa, a tak nie ma opcji. W trakcie konferencji Fame M M A Jóźwiak wprost powiedział, że nie wisi pieniędzy żadnemu z zawodników, a także, że nic mu nie wiadomo, aby Prime M M A miało jakieś problemy z płatnościami. Mimo że nie nazywa siebie włodarzem, to jednak jest zaangażowany w tę federację i tak samo jest z nią powiązany wizerunkowo. W związku z tym to również na nim odbijają się tego typu afery i to również do niego są kierowane pytania, gdzie jest kasa.
Czyli zawodnicy dostali pe pe pełne pensje.
Słucham? Zawodnicy dostali wynagrodzenia zgodnie z umowami, Z tego co ja wiem.
Pełne, wszyscy zawodnicy dostali pełne pensje.
Zgodnie z umowami. Wiesz, co to jest umowa?
I wiesz to, mimo że nie pracujesz przy Prime.
Słucham?
I wiesz to, mimo że nie pracujesz.
No wiem, bo moi wspólnicy tam pracują, także wiem dużo o tym projekcie.
Pretensje o brak płatności zgłosił na przykład Skolin, który wrzucił post informujący, że nie otrzymał wynagrodzenia od listopada. Prime M M A, mam nadzieję,
Dubiel twierdzi, że Jóźwiak wisi Kubie Okso siano. Jóźwiak Kubie Okso? A za co Jóźwiak Kubie Okso? Tobie chodzi, że Federacja Prime, tak? Kubie Okso.
że to jakaś pomyłka z waszej strony, a nie bandyckie metody. Od
Czy to już są synonimy?
walki, czyli dwudziestego szóstego listopada, czekam na wypłatę wynagrodzenia. Przypominam po raz kolejny, ponieważ na waszym mailu macie już dwa przedsądowe wezwania. Straszne jest to, że ci najbogatsi mają największy problem z przestrzeganiem umów. Wykonana robota równa się zapłata, to jest świętość. Masz ochotę zbijać interes, najpierw ureguluj swoje długi. I to jest aktualny przykład, natomiast już jakiś czas temu sprawę poruszył Gimper, z którym skontaktowało się kilku zawodników Prime, którzy mają podobny problem. Niestety wielu z nich boi się, czy też nie chce mówić o sprawie publicznie, bo liczą, że załatwienie sprawy po cichu pomoże im odzyskać pieniądze. Jak widać, mimo upływu czasu sprawa nadal jest aktualna.
Jeszcze bardziej niepokojące są natomiast doniesienia o zawodnikach, którzy mają problem z otrzymaniem wypłat. I jest to rzecz, o której w kuluarach w branży mówiło się już od jakiegoś czasu. Musicie natomiast wiedzieć, że backstage'owo temat mocno się nasila, natomiast niewielu zawodników decyduje się mówić o tym publicznie, ponieważ potencjalna otwarta konfrontacja z federacją mogłaby jeszcze mocniej zmniejszyć ich szanse na otrzymanie należnych im pieniędzy.
Nie z naszej winy czasami jest, długo trwa ta wypłata, natomiast staramy się zawsze, jak to możliwe jest, najszybciej zapłacić. Co do pozostałych, no porozumieliśmy się z zawodnikami. Na dzień dzisiejszy chyba jedna lub dwie osoby jeszcze tam mamy jakieś ro- rozmowy, a tak to wszyscy są zapłaceni. No.
Tutaj też muszę dodać, że z tego co wiem, to problem nie dotyczy wszystkich zawodników. Niektórzy z nich, jak na przykład Wandalek, otrzymali wynagrodzenie i
Ale Wandalek walczył nie na, nie na tej ostatniej.
nie mają spiny z Prime. Ciężko powiedzieć, jaka jest skala, ile osób musiało się upominać, ile dostało w terminie, a ile nadal czeka na
Wandalek chyba ostatnią walkę w Prime robił na trójce.
płatność. Jednak niezależnie od tego, nawet jeśli jest to jedna osoba, to tragicznie to wpływa na wizerunek Prime M M A. Nic tak nie odstrasza zawodników jak obawa o pieniądze, a umówmy się, że akurat ta federacja i tak nie miała w czym przebierać. Niedawno poruszałem temat deepfake'ów, czyli sztucznej inteligencji nakładającej twarz znanych osób na twarz na przykład streamera i to w czasie rzeczywistym. Jak się zapewne domyślacie, wykorzystuje się to między innymi do tworzenia treści dla dorosłych, no i zrobiło się o tym głośno, kiedy na zagranicznym Twitchu wybuchł duży skandal. Streamer Atriok podczas transmisji zlikował historię oglądania i nie dotyczyła ona zwierząt jak w Polsce, a pornografii z doklejoną twarzą streamerek Pokimane i Cute Cinderella. Oczywiście przeprosił, ale to nie pomogło.
Create a pattern of behavior.
Ej, ale właśnie to, ja widziałem to u Konowskiego, nie? <laughs> Że kurwa, gość przeprasza, a w tle jego jakaś tam, nie wiem, dziewczyna popłakuje. <laughs> <laughs> Że to jest jeden poziom wyżej niż ta smutna muzyczka i siedzenie na łóżku. Że widzowie, przepraszam, siedzę na łóżku, muzyczka, smutna gra. Teraz trzeba jest jeszcze sadzać za sobą swoją partnerkę, a najlepsze jeszcze lepiej matkę i babkę i wtedy to dopiero działa na widza, nie?
Where I really want, especially <laughs> women on Twitch, to feel safer. Like I, uh, we call booba spam cringe. We don't do that there. I've never made like a weird, I don't know, seat sniffing joke.
<laughs>
I've never done anything like that. I've never done anything
No i ta żona. <laughs>
like that on the stream.
Sprawa szybko się rozeszła po internecie, a streamerka została zalana masą screenów, linków i treści związanych z jej nagą podróbą. W pewnym momencie nie wytrzymała i z bezsilności po prostu się popłakała.
I want to go live because this is what pain looks like. This is what it looks like, okay? This is what it looks like. Fuck the fucking internet. Fuck the constant exploitation.
No powiem wam, że dziewczyny mają przejebane.